A potwierdzenie, że państwa nie ma, to było, kiedy przyjechał pan prezydent Imperium Amerykańskiego tutaj kilka dni temu. Czy państwo oglądaliście to na żywo w telewizorze? Czy oglądaliście to na żywo po kolei? Bo ja przez przypadek piłem akurat kawę i gapiłem się w telewizor i co zobaczyłem? Taki szczegół, o którym jakoś nie piszą koleżanki i koledzy. Taki moment, że no tutaj państwo mieszkacie w Warszawie, ja jestem z prowincji, więc to państwo mieliście zamknięte miasto na parę godzin ładnych przed lądowaniem Air Force One. I potem on jedzie i jedzie tutaj pod ten pomnik i chwacko się uwija, tam kompania honorowa 10 minut i po krzyku z jakimiś tam weteranami się zdawkowo sobie kiwnął głową i jedzie pod pomnik bohaterów getta. Tam sprawa trwa dłużej, bo tam są naprawdę miłe rozmowy, zupełnie tak miłe, jak kiedy nasz rząd pojechał na tę sesję specjalną do Tel Awiwu szereg tygodni temu i my nie wiemy, o czym tam radzili. To jest ciekawe, prawda? Więc tutaj było miło i teraz, i to jest ten szczegół, który mógł zobaczyć tylko ten, kto to oglądał na żywo. A prezydent nasz, tak, prezydent nasz stoi w drzwiach pałacu. Stoi w drzwiach, i to pokazuje telewizja, stoi w drzwiach pałacu. Oni tam gawędzą pod pomnikiem, to jest parę rzutów beretem jednak stąd, a ten stoi w drzwiach pałacu. I teraz, proszę państwa, on stoi w drzwiach, a pan prezydent Obama po pół godzinie miłej rozmowy i zobowiązaniu się, że przyjedzie na otwarcie tego Muzeum Głównego Historii Polski, które ma być tam zbudowane, pan prezydent nie jedzie, pan prezydent Obama, do tego miejsca, w którym tutaj jest osadzony pan Komorowski, pracuje, tylko jedzie do hotelu zmienić koszulę, jak słyszę. I teraz co z tego wynika? Z tego jednego obrazka, że stał w drzwiach jak gwizdek, przepraszam, stał. Z tego wynika, że ta... Ale proszę państwa, tu nie ma żartów, bo to znaczy, że my jesteśmy obsługiwani przez tą postsowiecką agenturę w naszym post-PRL-u, jesteśmy obsługiwani kolesiami na takim poziomie, że nawet ich własna bezpieka nie dba o nich, nie dba o nich, pomiata nimi do tego stopnia, że jemu żaden, przepraszam, podrzędny borowiec nie ma wobec niego tyle lojalności, żeby zadzwonić do żony jego na komórkę, żeby on siedział w kapciach dalej, czytał gazetę, a nie wychodził do drzwi pałacu, bo jeszcze nie czas. Czyli tak jest ludzie, którzy zostali wydelegowani Te pionki wstawione do fasady tego, co udaje, co się podszywa pod państwo polskie, to są ludzie, o których ich właśni <laughs> oficerowie prowadzący i obsługujący ich oficerowie nie dbają. Nie szanują ich. No prosta sprawa. No prosta sprawa. Wystawili go, wyszedł, a to jeszcze nie czas był, prawda? I musiał tam potem się schować, a potem pan prezydent Obama przyjechał na kolację. Czyli państwa polskiego nie ma w tym stopniu zatrważającym, że nawet to nie jest jakaś, że tak powiem, dziarska junta, która by sitwa, która by się jakoś trzymała razem i dbała o siebie. Więc jeśli o niego tak nie dbają, to któż zadba o państwa? Tak? <laughs> Któż zadba o państwa? Jeżeli jego do wiatru wystawili, to do jakiego wiatru nas wystawią, prawda? I jeżeli my nie wiemy, o czym oni rozmawiali w jednym i w drugim miejscu i opowiada nam się jakieś głodne kawałki, to bądźmy jednego pewni, że na cokolwiek się umówił z tymi naszymi plenipotentami tej masy upadłościowej po Polsce, na cokolwiek się umówił jeden zarządca właśnie z Waszyngtonu, drugi zarządca z Moskwy, trzeci z Berlina, czwarty z Tel Awiwu, piąty z Paryża, to na cokolwiek oni się zmawiają, nas, proszę państwa, nikt nie weźmie tutaj w obronę. Także ratuj się kto może. Ratuj się kto może, dlatego że jesteście państwo bezbronni. Nie macie państwa, które by dbało o jakikolwiek wasz interes i interesik. No tyle.